Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Było pytanie, prośba, zapytanie o nagranie ciągnika Lamborghini R trzy Evo sto. No to zaczynamy prezentację. Otwieramy maskę. Najważniejsze tutaj mamy trochę z obsługi. Tu mamy filtr powietrza. Cyk, cyk, cyk. Tu ściągamy, wyciągamy. Prosta sprawa. Tu mamy taką bardzo fajną siateczkę do ochrony chłodnicy przed różnymi zanieczyszczeniami. Płyn był wymieniany, bo trzeba wymieniać. To już chyba była druga wymiana z tego co pamiętam. Już nie wiem, ale wydaje mi się, że raz już zmieniałem, chyba po czterech latach. No i teraz był zero pierwszy, zero trzeci, dziewiętnasty był również zmieniany na nowy. Jest go w połowie, czyli jest dobrze. Tutaj była ta naprawa tych wężyków, co wam mówiłem. Gdzieś delikatnie jeszcze jest uświnione, bo to było szybko, żniwa. Jeszcze nawet gdzieś tam widać po osłonie delikatnie tej ropy. O, ten wężyk tutaj pękł. On już teraz nie pęknie, bo jest bardzo fajnie zarobiony. On co tutaj już pękł. O, ktoś tam dzwoni. Dobra. Mało ważne na razie. Mamy tutaj dziesięć lat praktycznie na gospodarstwie, bo był zakupiony w marcu dwa tysiące jedenastym roku, rocznik dwa tysiące dziesiąty. Filtry Mana mamy założone. Tu mamy filtr oleju. Żeby go tutaj wymienić, trzeba odkręcić od spodu te dwie śrubki ze zbiorniczka. Zbiorniczek odkładamy na bok i spokojnie sobie wyciągamy filtr oleju. Tutaj jest założony nowy pasek od alternatora Optibelta. Ten pasek jeszcze jeździ oryginalny, co napędza nam wentylator i klimatyzację. On jeździ od nowości. Jakoś tutaj nie widać, żeby był mocno gdzieś zużyty, ale można by pomyśleć o wymianie. No i tak właśnie tutaj była ta awaria tego pękniętego wężyka. Teraz jest bardzo ładnie zakute tutaj. Fajnie, na pięćdziesiąt atmosfer. Są dane wężyki zbrojone. Już to się nic nie działo. Sprężarka jest od nowości taka sama. Jest to firmy Wabco. Jest to firma Wabco. Co tutaj dalej? Klimatyzacja, nic nie było ruszane. Wszystko chodzi, chłodzi. Przednia oś trochę tutaj jest wytarty. Dlatego że ciągnik jeździ też z opryskiwaczem od trzech lat intensywnie. Jest dużo pracy, jeśli chodzi o opryski. Opony mamy czterysta dwadzieścia.
Na siedemdziesiąt dwadzieścia cztery, te same co w Kubocie, akurat tu przyjechałem do tankowania, tu też są czterysta dwadzieścia na siedemdziesiąt. Tu są Continental, tam są Klebery. No i zobaczcie, dziesięć lat, żadnych tutaj pęknięć nie ma na nich, nic. Takie bardzo, bardzo mikro, mikro jakieś tam się pojawiły, takie delikatnie gumka spękana, ale to mamy dwudziesty trzeci tydzień, dziesiąty rok produkcji. No i tak to wygląda, jeśli chodzi o opony. Z tyłu mamy czterysta osiemdziesiąt na siedemdziesiąt. Zużycie, nie wiem czy jest piętnaście procent w ogóle tego zużycia z tyłu. Naprawdę dzisiaj księgowy był odebrać faktury, mówi, że ciągnik do sprzedania, tak popatrzył, mówi: no panie Krzysztofie, no naprawdę dziesięć lat, a wygląda, mówi, aż miło popatrzeć na ten ciągnik. Akumulator jest założony nowy, dlatego gdzieś tam nam żniwa zdech. Jest to silnik turbo Intercooler sto koni. Ma chłodnicza, ma chłodnicę powietrza do ładowania. Tu mamy E G R w tym miejscu. No i układ wydechowy. Co tutaj bolączką jest w tym Lambusiu? Cały czas gdzieś sobie to poprawiam. Nie ma, że ten ciągnik nie jest bez wad, że jest idealny. To gdzieś tutaj to po prostu te nity z tej osłony z biegiem czasu i ono tak drży. Ja sobie gdzieś tam po sezonie już tak mnie to denerwuje mocno, to wiadomo, tylko drży, jak są gdzieś tam drzwi otwarte, w kabinie tego nie słychać. Tu mamy poziom oleju. Sprawdzimy sobie. Ciągnik parę dni stoi. Jest. Olej jest. Silnik nie bierze oleju. Wymiany co dwieście godzin od nowości. Lata na fuszu mineralnym. Tutaj też również jest siłownik suchy. Przebieg jest trzy tysiące trzysta godzin. Kabina na czterech słupeczkach. Tutaj mamy klimatyzację na dachu. Fajny szyberdach. No, skupmy się trochę może na środku, na chwilę. O, tu jest szyberdach. Cyk. Cyk. <clears throat> Tutaj mamy podnośnik mechaniczny. To jest tam gdzieś pozycja, nie wiem, ta pływająca czy siłowa. A zawsze miałem wajchę tutaj na dwanaście, dawałem i ta żółta jest do regulacji głębokości. Trzy wyjścia hydrauliczne, co też chyba rzadko spotykane w tej klasie ciągników. W stu koni, w stu koniach, żeby były trzy pary wyjść hydraulicznych. Kubota w seryjnie dwie, doposażyłem się dopiero w trzecią. Tu mamy załączany wałek, blokadę wszystkich mostów elektrohydrauliczną.
Tu jak jest wersja hydrauliczna, to jest przedni napęd na ten. O, tu nie wiem skąd, a z czyszczenia. Tu mamy programator obrotów, załóżmy, załóżmy tutaj jest tysiąc sześćset. Przytrzymujemy sobie ten przycisk, cyk, on zapamiętuje i ma tysiąc sześćset. Wyłączamy sobie guziczek i załóżmy ma te dziewięćset. No i tak się to już bywa proste, ale jednak jest gdzieś tak fajnie, jak się coś siało, czy nawet w oprysku też to używam. Jest skrzynia pięciobiegowa, super reduktor, biegi dwadzieścia biegów do przodu, dwadzieścia do tyłu. Tu są te na super reduktorze, gdy mamy o tutaj jest S super reduktor, gdy mamy jakieś warzywa czy coś, wąskie oponki, wszystko gra. Wycieraczka z tyłu też jest, podpięty pod opryskiwacz. Może będzie jakiś zabieg wykonany. Tu mamy złącze trzypinowe w tym miejscu. Gniazdo zapalniczki, tu jakiś taki pojemniczek i właśnie chodzi o, o te pojemniki. Tutaj spokojnie woda wchodzi, to jakaś dwulitrowa. Tu mamy gaz, hamulec, wiadomo, sprzęgło, regulacja kierownicy w dwóch płaszczyznach, tak, góra, dół. Co tutaj jeszcze? Bardzo dużo nawiewów mamy po wszystkich stronach. Tu następny mamy pojemnik na wodę. Tu mamy jakiś tam pojemniczek też na jakąś puszkę coli. Tu mamy kolejny nawiew. Ogólnie system wentylacji tutaj w Lambo jest bardzo fajnie rozwiązany. Na taką małą kabinę jest tych wentylacji od groma. Tu również jest wentylacja. No i tak tutaj wygląda fotel Grammera, resorowany mechanicznie, cztery prędkości wałka. Mamy tutaj ekonomiczny zeszyt zabiegów. No i co tutaj mamy? O, rewers przód, tył, cyk, sprzęgiełko do przodu, do tyłu, wajchotronik, prosto włącznik świateł. Tu mamy awaryjne. No i teraz, żeby nie było, przekręcimy sobie zapłon. Widzicie, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt i pół godziny. No tak ładnie, może to ładnie nie powiedziałem. dwieście, trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt i pół. No dobra, i pół godziny to też to ładnie brzmi. Trzeba będzie go zatankować do zabiegu. No, tu załączamy sobie klimatyzację. Cyk, tutaj cyk, o wentylator i w ten sposób załączamy. Zobaczymy. O, słyszeliście, jak pyknęła sprężarka? No. I najprościej sobie włączam tak, bo przeważnie i tak trzeba na klimatyzację. Tu mamy koguta, wycieraczki tylne, wycieraczki przednie. Wolne, szybkie. Halogeny tył, przód. No i z przodu A z przodu mamy tutaj spryskiwacz bodajże. A już nie pamiętam, rzadko się tego używa. No, troszkę się tutaj ładnie podczyściłem. Ciągniczek jest do sprzedania, wystawiony jest na O L X-ie za cenę sto dziesięć tysięcy złotych brutto. Tu mamy radyjko, wyciągam sobie panel. No, proste wszystko. Tutaj nic się nie dzieje. Fotel też ma tutaj przód, tył regulację. Tu jest do kilogramów, dobieramy, kręcimy wajchą. Tu też jest taki, czy ma być to wyższa amortyzacja, czy niższa, czy ma być fotel wysoko, czy niżej. No wszystko gra, widzicie, jaki tutaj jest przebieg. Pokazuje się wałek ekonomiczny, wszystko jest tutaj pokazane. Chciałem tutaj wejść trochę, trochę z tyłu. Tutaj chciałem wam go pokazać z tyłu. Wolny spływ oleju. Trzy pary wyjść hydrauliki, cięgno oryginalne. Tutaj zobaczmy sobie na tylny tust. Widzicie, jaki ruch wykonuje? Ciągnik ma dziesięć lat. Woził wszystkie te maszyny, co woziła Kubota. No teraz dojechał dopiero siewnik Agromasza, to jest nowy zakup. A reszta, zobaczcie, tutaj nic praktycznie nie ma śladów zużycia tego, co jest w Kubocie i to jest oryginalne. Nic tu nie jest nic wymieniane, z wałka tutaj nic nie leci, ani nic oleju. Wszystko ładne, tutaj grube. Tutaj nie pamiętam już który, na pewno nie ten, ale tamten wąż był zmieniany. Po dwóch latach się rozszczelnił. Tu gdzieś się troszkę farba połuszczyła, no ale to są takie szczegóły po prostu. Ciągnik też sypał również nawóz. Mamy pneumatykę dwuobwodową, jednoobwodową. Tu mamy regulację podnośnika, ramion, góra, dół. Z drugiej strony też jest w porządku. O, też tu nie jest nic wybite. Cii, bo nagrywam o Lambo film za mną. No i tak tutaj wygląda tylny tuz. Nie mamy tutaj siłowników wspomagających, a podnośnik i tak podnosi pięć tysięcy trzysta kilogramów. Mamy tutaj jedno gniazdo do przepływu z regulacją. No w Kubocie są trzy te regulacje przepływu. Tu jest jedna. No ale mówię, to jest też na linkach mechaniczny. No tak tutaj to wygląda. Tu jest właśnie coś tam właśnie do tego, że to na czwórce, to nie wiem, czy to jest pływające, czy jakie, ja tego nie używałem. Tu była ta awaria, o której wam wspominałem na którymś już filmów, że tutaj wymieniałem To od powietrza, to wapko produkuje. Ja kupiłem wapko bez naklejki, no i od tej pory to wszystko działa. Co by tu jeszcze pokazać? O, tu fajnie mam bardzo ładny odlewę tego wszystkiego. O, tu zobaczcie, tu jest praktycznie bardzo mało wybite. No, ciągnik też pracował, woził tutaj zestaw uprawowo-siewny, który woziła <laughs> Kubota. Jedyną maszyną, którą była nadstan, to był ten pług Agromasz czterdzieści na godzinę. O, tak to wygląda. Halogeny takie dwa i dwa dołożyłem wasia kwadratowe z boku, bo gdzieś tam właśnie jak się siałem, to potrzebowałem bardziej, żeby na boki był widoczny. Co by tu jeszcze wam pokazać? No tu nawet sobie możemy przełączyć wałki, o. A, i nawet nie trzeba wsiadać do traktora. Tu tak samo, to jest chyba ekonomiczny. Tu jest główny wałek. Czy pięćset czterdzieści, czy tysiąc, tak. No, a załączone pięćset czterdzieści. Prosto. Wtyczka od świateł, oryginalna. W Kubocie już zmieniałem, bo coś tam się połamało, nie pamiętam co. No ale mniejsza o to, tu jeszcze wszystko jeździ w oryginale. Zaczep jest zwykły, na zwykłego bolca wkładany, nie jest automatyczny. Tutaj mamy do opryskiwacza na tym haku. Tak sobie go ciągam, tak mi pasuje. Ze względu na wałek, że zjeżdża dotąd, no i niby dotąd jest zaczepiane, czyli by kolidował, no to jeździ tutaj ten opryskiwacz. Co jeszcze? O, jeszcze tu. No zapomniałem, no to jak jedziemy z materiałem, to jedziemy. Widać? Nic nie jest obdarte, widzicie? I też jest nie dużo tego miejsca, około centymetra. Ciągnik woził agregat tonę siedemset. Tak na sto koni, oczywiście mówię o załadowanym wszystko, tak jak na taki ciągnik sto koni, to wydaje się, że to jest dużo. No ale tu nic nie ma takiego miejsca, nawet tu widać, że ładnie smaruje rolnik, bo jeszcze smar ładnie wyszedł. Tu się nic nie obciera, nic się nie dzieje. Nawóz też woził, rozsiewacz. O, i tak to wygląda tutaj z tylnym tuzem. Czy tutaj jest taki bardzo minimalny luz na tym jabłuszku, ale to naprawdę jest minimalny. Ale tutaj na tym frezie Nic się nie rusza. Stoi jak diabeł, czyli tam jest naprawdę materiał job twoju za moju. Powiem tak ładnie. Tu jest przygotowane właśnie jeszcze pod podnośnik, pod siłowniki wspomagające. Gdybym je dołożył, miałby sześć tysięcy dwieście kilogramów, czyli miałby taki sam podnośnik jak Kubota. Czyli możecie sobie teraz zdać sprawę, jaki jest tutaj użyty materiał do ciągnika stukonnego, żeby podnośnik miał sześć tysięcy dwieście kilogramów udźwig. Przy takiej małej budzie ciągnik waży około cztery i pół tony. Tak, teraz stoję, troszkę dołożyłem do przodu. osiemdziesiąt kilo, takie odważniki tutaj zrobiłem w koła też. No, tu mamy załączanie wałka na błotniku. W Kubocie tego brakuje, ja tak do właśnie do opryskiwacza, to żeby wyłączyć wałek czy coś, to trzeba lecieć do kabiny. Tu pięknie jest, wszystko działa. Co tu jeszcze? Idziemy gdzieś tam pod spód. No idziemy, nie? O, tu właśnie są dołożone te obciążniki skrajne. Seryjnie jest trzysta dwadzieścia kilogramów. Tu już omawiałem wam. Idziemy gdzieś tutaj. Przedni wał w osłonie. A ściągałem jakieś ciekawości, czy tam jakieś kalamitki są. Nic tam nie ma. O, ja trzeba się tu trochę potarzać. A, la. Dobra. No. O. No zobaczcie. No dziesięć lat. I ciągnik tu nie cieknie. Ani nic, kuźwa. Stoi w stodole na betonie, załóżmy, w jego miejscu docelowym. O, to plama się nie znajdzie. Tu się spuszcza olej z silnika. Wchodzi go chyba około jedenastu litrów, z tego co pamiętam. Tam są też kalamitka do smarowania. Sworznia na przedniej osi. Tu tak samo wszystko się smaruje. Całe tutaj jest zwrotnice na górze, na dole, łącznie z siłownikiem od wspomagania. Tak samo jest od strony, od środka też jest tam kalamitka. Zbiornik na paliwo sto sześćdziesiąt litrów. Czy jak na malucha pokaźnie, tu się jeździ i jeździ. Zobaczcie, jakie tu wszystko jest fajne, grubiutkie.